I'm here now. I'm doing the best I can. Where are
Witam was bardzo serdecznie. To to już ja. Dziś już robimy kolejne zagranie z G T A trzy. Jak zapewne wiecie, z poprzedniego odcinka zrobiliśmy, a właściwie z poprzedniego chciałem was teraz przeprosić właśnie. Z poprzedniego odcinka nie zrobiłem, bo wtedy mi Frapsy chciał wyłapać G T A trzy, nie wiem czemu to się, coś się ten program mi sypie teraz tutaj. Ale dobra. Zaczynamy, wtedy już wykonałem ostatnią misję dla Luigi i zdobyłem przy, przy okazji dwie nowe bronie. Mianowicie strzelbę i jakiś tam muzyk, nie wiem co, nie wiem nawet, i pistolet. I teraz nie mamy misji już dla Luigi, tylko dla Joeya i więc jedziemy zrobić tą misję. Z góry przepraszam, przepraszam was za mój głos, ale yy, przeziębiony jestem dlatego, a chciałem już to zagramy naprawdę zrobić, bo już długo go nie robiłem. Dobra, jesteśmy. Warsztat naszego zleceniodawcy. Shotguna, Uzika, pistolet. No, idziemy. Ostatnie wyszczelenie ma Eclipse. Kolejny się gdy przeszkadza, tylko słoneczko ma mały i teraz. Mam dla ciebie małą robotę, przyjacielu. Bracia Fresy będzie kupować pieniędzy, nie chcę tutaj kupować, użyteczny nauczkę, no fajnie, fajnie. Wspólnie chowałem swoją twarz w site, no nie chcę już tego czytać. Dało się bala, to tak, fajnie. Dobra, znam go. Miłością wszyscy kolorowe zaparkuj, dobra. Pomijamy ten filmik, bo jest nudny. Mamy kur... To to jest misja na czas, to ja nie mogę. A, mamy sześć minut, to zdążymy. Dobra, jedziemy naszą rozwaloną kurumą do tego, po ten samochodzik. I przy okazji jeszcze nie możemy go rozwalić. Jak go rozwalimy, to musimy automatycznie szukać tego. O kurde, to jak ten sklep się nazywał. O, salon farbowania samochodu. Musimy tam jechać i żeby oni nam go naprawili i przy okazji pomalowali. A od tego salonu jest trochę daleko do tego Saint Marksa. Zobaczymy, jak ta tego gościu ma furkę. O Jezu! Ten dał, tego nienawidzę. Nie, że się strasznie ślizga, to jeszcze kurda. Dobra. Trzeba się kogoś, ale kit. I jedziemy. Mam nadzieję, że widzicie przypierdolę przy okazji. O kurde! Jezus, ale fart. Kurwa, jest katarę. Dobra, jesteśmy już niedaleko. Mamy jeszcze y, te cztery minuty i tak y, sporo sekund jeszcze.
Dobra, wjeżdżamy. Farbuj tam szybko, znaczy załóż tą bombę, bo nie tym się czekać. Dobra. Wjeżdżam, muszę teraz tylko uważać, żeby gdzieś nie przypierdolić. O! O, nie przypierdoliłem nic. Jest tak zajebisty? Tak. Samochodzik jest jak nowiutki. Teraz jedziemy ostrożnie do tego Mark Bistro i podkładamy tą bombę. Dobra, jedź z felu. Dobra, sobie jedziemy. Kurde, czy to, a tam. Przy okazji uważamy, żeby nie pieprznąć jakiegoś samochodu mafii, bo wtedy zaczyna ścigać, a tego nie chcemy, no bo wiadomo. Mamy przerypane jak nic. I też musimy uważać, żeby się nie przejechać przy okazji. To się mi bardzo, to bardzo trudno te-, zrobić. Dobra, jesteśmy już daleko, bo zrobiłem tę misję całe trzy minuty. Jest to, jest to fajny, dobra. Parkujemy tego Indacho, włącz bombę. Kur-, kurwa, który to był przycisk, zapomniałem już. Dobra, nie F. No kurwa, znowu to F wcisnąłem, no ja pierniczę. Dobra, kontrol. Uciekać! No, nie, kurde. Chyba mnie nie wysadzi, mam nadzieję. Jezu, jak tak będzie gościu wolno szedł, to ja nie wiem. Ja duszę przez ciebie zaraz. Bum, aha. To się za tę misję dziesięć tysięcy. Za takie gówno dziesięć tysięcy, nie no. <laughs> Dobra. Coś tam zginął, ale chuj. Idziemy po samochodzik. Jakiś fajny tutaj widzę. Chyba stróż mafii. A nie, Sentinel. Dobra, jedziemy tym Sentinelem do naszej, naszego apartamentu. O, ale szybki on jest. Ciekawe, czy tak ślizga jak ten Banshee, co go miałem kiedyś. Ło. Nic nie przypierdoliłem przy okazji. Jak zwykle wchodzimy driftem w naszą dzielnicę. Jesteśmy w domu. Dom, słodki dom, tak. Ładnie zaparkujemy. Siadamy teraz, dobra. Sobie wystrzelę jeszcze parę naboi. Z radości, jaki jestem szczęśliwy. Dobra, a więc tak. Y, jak już mówiłem, będę robił, zagrajmy tylko w piątki albo w sobotę ewentualnie, albo w tygodniu, jak mi się może poszczęści, no bo jak wiadomo mam karę. Jeszcze raz przepraszam za mój głos. Postaram się, aby następny zagrajmy albo recenzji był już yy, no, trochę poprawiony, bo wiadomo, katar i trochę mi się głos spieprzy. Więc <coughs> dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne y, zagrajmy z G T A trzy. Pozdrawiam wszystkich moich widzów. Trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.